Witam wszystkich w piątek drugiego dnia czerwca na porannej aktualizacji rynku kryptowalut. Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne. Jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Każdy na rynkach działa na własne ryzyko i podejmuje decyzje w oparciu o własną wiedzę. Także przechodzimy sobie do wykresów. Zaczynamy od kalendarza ekonomicznego. Dzisiaj o 14:30 przeciętne godzinowe wynagrodzenie, zmiana zatrudnienia w sektorach pozarolniczych za maj i stopa bezrobocia maj. Ważne wydarzenia, możliwa zwiększona zmienność na rynkach. Także proszę tutaj uważać na swoje pozycje w tych godzinach. <clears throat> A my przechodzimy sobie już do wykresu Bitcoina. Zaczynamy od 4-godzinówki. Tutaj wykres, który nam pokazuje wsparcia i opory i tak właśnie odbijamy po raz kolejny na zasięgu tej zielonej korekty, która jest tutaj w tym ruchu wzrostowym. Bronimy 0,61 tego całego spadku. Wybicie poziomu 26846, zamknięcie się świecy pod czerwoną linią i pod zieloną linią, to jest target 26 419, 26 120. Niemniej jednak teraz możliwe jest podbicie tutaj w te rejony 27 286, 27 485. Natomiast ja spodziewam się kontynuacji tego ruchu spadkowego, który tutaj mamy i osiągnięcia niższych poziomów. Przechodzimy tutaj jeszcze na jednodniówkę. Tutaj w dalszym ciągu znajdujemy się w tym klinie zwyżkującym. Ja spodziewam się dojścia do tej tendencji wzrostowej ceny przed wybicia tej strefy i dojścia tutaj, chyba że będziemy mieli konsolidację gdzieś tutaj, dojdziemy do tej linii trendu. Myślę, że przetestujemy tą linię trendu i stąd odbicia i kontynuacji ruchu wzrostowego. Niemniej jednak na ten moment 27 490, 27 500 jest dla mnie takim pierwszym, najsilniejszym oporem na D1. Tutaj ta zielona strefa w dalszym ciągu jak najbardziej aktualna, 25 600, 25 300 i retest dolnej krawędzi tego klina zwyżkującego, z którego jeżeli wybijemy, jest szansa na dojście w okolice 31 tysięcy. Natomiast na razie jesteśmy w klinie i gdyby to odbicie było kontynuowane, to mamy wyższy szczyt, tak? Tutaj wybiliśmy tą konsolidację, wyższy szczyt, wyższy dołek, tak? I wybicie tutaj tego poziomu, tej linii trendu może nam otworzyć drogę do dalszych wzrostów, także warto obserwować. Wybicie z klina, no to jest możliwy atak na okolice 30, 31 tysięcy w te okolice, gdzie mamy bardzo silne opory po drodze. Niemniej jednak jest taka możliwość, ponieważ nie zrobiliśmy zasięgu pełnego tej korekty, tutaj nie była ta korekta wykonana, także możliwe, że takie coś będzie miało miejsce i dojdziemy w okolice 29 tysięcy dolarów. Może to być tylko cieniem, ale jest taka możliwość, że tutaj dotrzemy. Tym bardziej, że widzimy dość silne odbicie dzisiaj od tego poziomu. Został długi cień na 4-godzinówce na wysokim wolumenie, także warto obserwować 27 200 pierwszy opór, 27 485 i 28 200. W przypadku wybicia tego poziomu myślę, że 25 600 jest jak najbardziej realne. <clears throat> Co jeszcze przemawia za tym, że teraz to podbicie może być. Tutaj widzimy wykres na D1 i mamy tutaj, mówię o tych czerwonych strefach, ta została wypełniona tym knotem i również ta strefa tutaj najprawdopodobniej będzie wypełniona. Zostawię przy niej strzałkę i zobaczymy, czy ona zostanie wypełniona, tak? Czyli poziom 27 500 zostanie wypełniony, no i wówczas zejście niżej i wypełnienie tego zielonego pola tutaj, czyli okolice 25 100, 25 577. Natomiast jeżeli będą silniejsze spadki, tu mamy jeszcze jedno pole do wypełnienia, przestrzeń między 22 100 a 23 800, także kolejny taki zielony klaster, dokąd cena może dojść. Przechodzimy teraz, może jeszcze tutaj się cofnijmy na 4 godziny, zobaczymy, czy tutaj też mamy do wypełnienia. Widzimy tutaj na 25, 27 529 jest też to pole tutaj do wypełnienia. Także myślę, że <clears throat> ta strefa zielona tutaj, która była wsparciem dla ceny, może zostać przetestowana od dołu i zobaczymy odtąd kontynuację ruchu spadkowego. Także tutaj to może zróbmy sobie na czerwono i od tego poziomu bym spodziewał się tego zejścia ceny niżej. Przechodzimy do Ethereum.
Na Ethereum widzimy, że jesteśmy w strefie podażowej, testujemy, próbujemy ją wybić na 4 godzinach. Tutaj na jednogodzinówce również nie wybiliśmy, nie zamknęliśmy się nad tą czerwoną strefą, także ja bardziej obserwuję 4 godziny, linia kanału FIBO i mierzenia FIBO 0,61 bardzo silne, także że myślę, że tutaj jest dość duży opór. Gdybyśmy wybili ten poziom, to 1908. Natomiast ja oczekuję również zejścia ceny w te rejony tutaj niższe. Obserwuję bacznie tą linię 1782 na ten moment, jej wybicie, no to tutaj jest ten rejon 1721 i to będą moje rejony zakupowe na Ethereum na ten moment. Niemniej jednak tutaj na każdym tym wsparciu będę zagrywał pozycję long, short, w zależności od tego, czy będziemy testować wsparcie czy opór, tak żeby wykorzystać te ruchy cenowe, które wynikają ze wsparć i oporów. <clears throat> Przedłużymy sobie jeszcze tą linię, bo ten poziom też będzie warty obserwacji przy silniejszych spadkach, których się spodziewam na Bitcoinie i na całym rynku krypto. Na razie jest 1624, no jest to odległy poziom, niemniej jednak 1721 na ten moment jak najbardziej realny z punktu widzenia tego, co się dzieje na rynku Litecoin. Litecoin zgodnie z przewidywaniami po wybiciu tej strefy dociera do kolejnego oporu 95,95 do 96,91. To jest strefa jednodolarowa, która trzyma nam cenę w ruchu prospadkowym. Wybicie tej strefy to dla mnie dojście do 99, 69, 100,24. No i później realizacja zasięgu wybicia z tej formacji odwróconej głowy z ramionami. Ramię, ramię, głowa i zasięg tutaj na 103,80. Także ja oczekuję tutaj jeszcze kontynuacji tego ruchu wzrostowego. Jeżeli będziemy mieli podbicie na Bitcoinie, no to również tutaj jest szansa na dojście do tego poziomu, do tej strefy, do kolejnej strefy realizacji zysków. XRP. XRP dotarło do oporu 0,52928 i spodziewam się zrobienia zasięgu tej korekty 0,49432 przed kontynuacją tego ruchu wzrostowego. Także myślę, że ta korekta będzie nas trzymać chwilę tutaj jeszcze i ten do 0,49432 powinniśmy dojść przed podbiciem tutaj w okolice 54 900, 52 928. Możliwe jeszcze ponowne przetestowanie tego poziomu, ale jednak spodziewam się tutaj zejścia ceny niżej i zrobienia tej korekty.
Tak to widzę na XRP, na Matiku. Na Matiku też bez zmian. Dalej ta strefa, którą wyznaczyłem sobie popytowa niżej, jest jak najbardziej aktualna. <clears throat> No bo na D1, z tego co pamiętam. No i 0,77, 0,71 i tutaj oczekuję ze zleceniami kontynuacja tego ruchu spadkowego jak najbardziej <clears throat> możliwa. I to wszystko chyba, co dzisiaj przygotowałem dla Was. Życzę wszystkim udanego weekendu. Słyszymy się w poniedziałek. Możliwe, że weekend, jeżeli czas pozwoli, zrobimy jakieś nagranie dla grupy, przeanalizujemy więcej altów. Także jeżeli ktoś chce dołączyć do naszej grupy na Discordzie, na Telegramie, to można tutaj się ze mną skontaktować. Podeślę wszystkie informacje, jakie są potrzebne do dołączenia oraz linki, które dadzą Wam dostęp do wskaźników, sygnałów, grupy dyskusyjnej na Telegramie, do szkoleń. Pierwsze 2 tygodnie bezpłatne i zdecydujecie, czy chcecie z nami zostać, czy nie. Dużo wartości edukacyjnych jest na grupie, nie tylko same sygnały, także jeżeli ktoś chciałby się poduczyć trochę, poznać jakieś tajniki rynku krypto, wszystko tutaj znajdziecie na grupie. Życzę wszystkim udanego weekendu i do usłyszenia w poniedziałek.